Konduktor wchodzi pod pociąg. Co się tam stało? Dzień dobry. Zgodnie z tą likwidacją tej oferty weekendowej, jeszcze do trzynastego można sobie bilet weekendowy kupić i jeździć jeszcze przez cztery kolejne weekendy, także, także taka ciekawostka. Mimo likwidacji tej oferty, ona jest jeszcze ważna przez miesiąc. O proszę, wjeżdża pociąg, koleje mazowieckie, ale dzisiaj, ale pusty. A nie ma ludzi. Służbowo. Ktoś miał pytanie z Was, do, dokąd prowadzą te schody? Wiem właśnie. Te schody prowadzą do góry. <laughs> Tak naprawdę to one prowadzą tam na górę, na dach i tam pewnie jakieś techniczne sprawy są. Tak mi się wydaje.
Powiem Wam o biletach weekendowych. To jest druga część tego filmu, bardzo ważna. Dzień dobry. Dzisiaj możecie sobie jeszcze kupić bilet weekendowy do jutra, który będzie upoważniał Was do przejazdu jeszcze przez kolejne cztery weekendy, czyli aż do siódmego lutego. Słuchajcie, możecie sobie kupić bilet na weekend czternasty, siedemnasty, czyli do trzynastego stycznia macie czas na zakupienie biletu.
czternasty, siedemnasty, czyli piątek od, od dziewiętnastej do poniedziałku do szóstej rano. Możecie zakupić dwudziesty pierwszy, dwudziesty czwarty na kolejny weekend. Możecie zakupić dwudziesty ósmy, trzydziesty pierwszy na kolejny weekend i ostatni weekend to będzie czwarty, piąty, szósty, siódmy. To będzie ostatni weekend promocyjny dla biletów weekendowych, więc może się komuś to przyda. Ja sobie kupiłam na któryś z weekendów bilet, bo zamierzam jechać, może nie będę pokonywać y, kilometrów i y, pobijać rekordu, bo rekord mogę pobić na bilecie tygodniowym i tak zrobię, bo to nie ma znaczenia, w jakim y, dniu ja jadę, tylko ma znaczenie, czy przez pięćdziesiąt dziewięć godzin pokonam y, rekord. Jest to nierealne moim zdaniem do pokonania, nawet Pendolino, y, bo nieoficjalnie jeździłam dużo razy i nie da się moim zdaniem zrobić więcej niż pięć tysięcy, sześć tysięcy kilometrów, chyba że Pendolino jeździć w tą i z powrotem, ale wtedy jeździmy tylko między dwoma miastami, przypuśćmy, czy trzema. Kupcie sobie jeszcze bilet, jeżeli zdążycie do dwunastego, bo od trzynastego jest nowa oferta i bilety będą wtedy wtorek, czwartek, czyli osiemnasty, dwudziesty to będzie taki ala weekendowy. I już wtedy będzie co tydzień. Pomysł mam jeszcze właśnie, że możecie sobie kupić bilet wtorek, środa, czwartek za sto dwadzieścia złotych, a będziecie mieli od piątku, soboty, niedzielę za osiemdziesiąt jeden złotych, z tym, że piątek musicie y, tutaj w czwartek o piętnastej wysiąść, a w piątek dopiero o dziewiętnastej wsiąść, czyli dobę trzeba będzie gdzieś zaczekać i dalej można <laughs> jeździć jeszcze do trzydziestego pierwszego i tak samo co tydzień, każdy tydzień. I to fajne, fajne, bo za dwieście złotych wtedy, tylko że jak ktoś w obie strony jedzie, to myślę, że więcej jak dwieście złotych T L K albo Intercity nie zapłaci, bo chyba nie ma aż takich drogich cen po sto złotych, no tańsze są chyba bilety, chociaż nie wiadomo. I, no i fajnie, myślę, że jeszcze fajna oferta aż do siódmego w sumie lutego możecie jeszcze korzystać, więc y, bilety mają nieograniczoną pulę sprzedaży, więc mo- można jeszcze skorzystać. Ten weekend, co będzie i jeszcze trzy następne, możecie pojechać na tym bilecie weekendowym i to są rodzaj biletu, czyli jeżeli weekendowy max kupicie sobie, to można jeszcze Pendolino jeździć.
A jeżeli zwykły weekendowy za osiemdziesiąt jeden złotych, to nie ma ekspresów i nie ma Pendolino, jest tylko T L K i Intercity. Także jeżeli chcecie jechać pierwszą klasą, to jest troszkę drożej. A jeżeli chcecie jechać Pendolino, no to sto sześćdziesiąt cztery złote trzeba zapłacić w drugiej klasie, a w pierwszej dwieście sześćdziesiąt cztery. Czyli yy, weekendowy max pokrywa się z multibiletem, bo kosztuje około też tyle Pendolino, więc straty żadnej nie ma. Moim zdaniem nawet będzie luźniej trochę w tygodniu i wiem, że ludzie wykorzystywali ten bilet do wyjazdów, nie wiem, wieczorem wracali do domu po pracy tygodniowej, później w poniedziałek przyjeżdżali. Były tak, wiem, że pod moimi filmami dużo się tam wypowiadało osób, że no to były nadużywane bilety i tak dalej, że pracownicy kolei i tak dalej nie mogli dojeżdżać, mimo że mają bezpłatne czy tam jakieś niewielkie dopłaty do biletów. Ale z drugiej strony też nie można być takim, myśleć tylko o sobie, że bo ja jestem na przykład, bo pan napisał, że jest pracownikiem kolei i nie mógł dojeżdżać, że tłumy były. No kolej jest dla nas. Pan jest pracownikiem, okej, ma pan jeszcze zniżki, to mm, ja bym się cieszyła, jakbym miała takie zniżki, że praktycznie jeżdżę za darmo albo za jakieś naprawdę grosze i nie miałabym pretensji, że są tłumy, tylko bym się cieszyła, że mam tą zniżkę i mogę jechać, a nie, że jeszcze chciałabym mieć pusty wagon dla siebie, jechać za darmo i w ogóle. No tak mam nieraz. <laughs> I jeszcze gdzie kupisz bilety weekendowe? Kupicie w internecie poprzez serwis Intercity w zakładce bilet okresowy, w kasie biletowej u konduktora pociągu z wyjątkiem Eip, czyli Pendolino. Do Pendolino to lepiej nie wsiadajcie, bo możecie dostać karę sześćset złotych, więc uważajcie. Wszystkie bilety weekendowe są imienne, więc na bilecie musicie wpisać imię i nazwisko i pamiętajcie, że musicie pobrać miejscówkę w kasie lub przez internet, jakim pociągiem będziecie jechać. Za każdym razem miejscówkę oprócz w sumie y, y, miejscówkę trzeba pobrać do pociągów y, typu Flirt, Dart, bo inaczej nie pojedziecie.
Takim pociągiem musicie mieć miejscówkę. Tym pociągiem też musicie mieć miejscówkę. Jeżeli pojedziecie takimi zwykłymi wagonami, to miejscówek nie musicie mieć. Tu, to tylko jakby dwa, <laughs> dwa rodzaje tych pociągów jest. Więc na te pociągi musi być miejscówka, bo inaczej nie macie miejscówki, karę płacicie, jakbyście nie mieli biletu weekendowego, więc pamiętajcie. To jest info z kasy, że no nie wiem, jak konduktorzy do tego podchodzą, że jakiś bilet weekendowy, może i by kary nie dali. To zależy już od konduktora, ale pani w kasie powiedziała, że jeżeli nie będzie miejscówki w flircie, darcie, to jest to traktowane jako brak biletu. A zwykłe wagony możecie wsiadać, wysiadać, przesiadać się, w ogóle nie mieć miejscówki, z tym, że miejscówka jest potrzebna, jak chcecie mieć zagwarantowane miejsce. Możecie nie mieć tego miejsca zagwarantowanego i wtedy stoicie. Jeżeli macie miejscówkę, to wiadomo, że pewność macie siedzenia. Więc to nie jest tak, że nie chcecie, to nie kupujcie. Jak chcecie, to sobie kupcie za darmo. Ta miejscówka jest w kasie do pobrania lub przez internet. Także życzę Wam przyjemnej jazdy. Może się spotkamy, bo teraz wiem, że <laughs> dużo osób będzie na siłę kupowało bilety, to znaczy na siłę. No, żeby jeszcze skorzystać z tej oferty i ja też kupiłam właśnie na siłę, bo w sumie miałam inny plan, ale myślę, że sobie jeszcze raz skorzystam z tego biletu przez któryś weekend właśnie do czwartego, piątego, siódmego lutego, więc może się tam gdzieś spotkamy. To życzę Wam miłego wyjazdu i do zobaczenia.